Ciao guys! W tym odcinku będziemy testować włoskiego McDonalda. Już testowaliśmy kiedyś w Luce w wakacje, więc będzie kilka wstawek takich z lata w sukience i tak dalej, więc żebyście się nie zdziwili. Zrobiłam ankietę na Instagramie, na dwóch w sumie, ale wszędzie wygrał McDonald, bo Michele dorobił <laughs> procenty ze wszystkich swoich kont na Instagramie.
Tak, dokładnie.
It's dowód. Nie poczekałam do końca dnia, minęły 2 godziny <laughs> od wstawienia ankiety, to dlatego, że jutro wychodzi odcinek. A chcieliśmy zrobić coś ciekawszego, bo mamy dużo materiału, ale to są takie vlogowe rzeczy, a coś was nie interesuje nasze życie póki co.
Najgorsze jest to, że nie ma drwala, znaczy tego, Big Maca Chickena.
A, nie ma tak, bo była taka oferta. Myśleliśmy, że to zostanie na stałe, bo oni kochają tutaj kurczaka po prostu i był Big Mac Chicken. Ale robiłam reelsa z tego, więc możecie zobaczyć.
Tak.
I robiłam też w domu Chicken Big Mac Polo i był lepszy niż w Macu, więc polecam sprawdzić mój przepis.
Zajebiste. To prawda. I pokażemy też stary odcinek z
No to już było, mówiłam.
Toskanii, tak? No to super, mówiłaś?
Tak, że w Luce. Więc żeby się nie zdziwili.
Tak. Dobrze.
Chodźmy jeść. McDonald's!
I jeszcze bliżej.
Myślisz, że będzie dużo ludzi? Chyba nie, wszyscy pizzę jedzą.
Myślę, że tak.
Double burger barbecue.
Jeszcze wygonią.
To musisz kupon pokazać Maka, tak?
No to pokażę, tak, tak. Maja już się zdenerwowała.
Ja się zaczepałam. No myślałam, że to jest menu, tam było menu napisane.
Nie, jest ten...
Dobra, zamówiliśmy cheese'a, double burger barbecue.
Si.
No to frytki i te panzerotti i chicken wings. Bo oni mają bardzo dobre chicken wings w ogóle tutaj i chcę wam pokazać.
O tak, ja to kocham, tak, ja to kocham.
Michele kocha.
I jeszcze cheeseburger.
Food, pokaż food.
Już pokazałem.
A, to jest bardzo zły pomysł, żebym ja trzymała Coca-Colę bez wieczka tutaj.
Idzie, idzie, wywala.
Dobra, amore.
No.
Dobra, od czego zaczynamy? Najpierw tak, chicken wings. Mamy tutaj panzerotti, to chyba tak się czyta. To jest wypchane pomidorami i serem, mozzarella, taka mini pizza. Double chicken barbecue, cheeseburger. W ogóle to miał być McChicken, a to nie jest McChicken.
Nie, bo to jest ten...
Dostaliśmy tego...
A, faktycznie.
Się drzepnęli.
Grandma Chicken. Mogę spróbować, cholera. Zmienić to?
No. A nie bierzesz tego? A nie bierze Okej, mamy to. Oczywiście nie obeszło się bez faux pas. <laughs> Nasze szczęście.
Ale to nie z naszej winy.
No nie z naszej winy, ale dostaliśmy burgera, którego już jedliśmy, a to nie była promocja na tego burgera w ogóle, więc śmiesznie. Muszę go wyjąć. O. To ja spróbuję już, co?
Próbuj, bo ja też chcę.
Dobra. Uuu. O.
On będzie na pewno dobry.
O wiele lepszy niż w Polsce.
Tak?
Bo oni mają te kurczaki tutaj takie. Baby. Spróbuj. Udziobałam się.
Tak.
Teraz ta nowość, bo ja tego nie jadłam jeszcze. Jedliśmy wersję z kurczakiem i to jest moja ulubiona kanapka tutaj w Maku włoskim.
Nie wygląda jakoś super apetycznie.
Też nie jest. Z kurczakiem o wiele lepsze. Nie wiem, czy bym to zamówiła drugi raz.
A co to jest? Grand...
To jest to samo, tylko z barbecue.
A, okej, okej.
Dobra, teraz cheese. W Polsce lepszy, ale trafiłam na kawałek z ogórkiem, więc nie jest źle. Ale to prawda, co Michał mówił. Tutaj tego maka, nie wiem jak to powiedzieć, że oni nie dbają o wygląd?
Nie dbają o wygląd w ogóle.
Nie dbają o wygląd.
Kiedyś tak było w Polsce, że nie dbali o wygląd, teraz te restrykcje i wszystko weszło i te burgerki są o niebo lepsze. W ogóle podobno McDonald's w Polsce jest jednym z lepszych w Europie, więc...
Ja się zgadzam, naprawdę. Na przykład McDonald's na Półkowskiej, obok mnie, gdzie mieszkałam. The best one. Dobra, próbuję tego.
A to chyba kiedyś już próbowaliśmy. I teraz. Tak myślałem, że to jest średnie. Ale i tak lepsze niż w Ikei.
Tak, jaki dramat. Dzisiaj i tak najgorsza.
Tak?
No.
To może taki dzień trafiliśmy.
Ale super robią panierkę. Aha.
A frytasy i tak gorsze niż w Polsce.
Dobra, jemy wszystko i potem zrobimy recenzję.
Powiemy wam, ile co kosztowało.
No i czy jeszcze wmontować trzeba lukę.
Aha. Mamy truskawkowego shake'a. Jest the wrap Michaelini. Uuu, daj sobie frytki tu od razu.
O, mamma mia, zobacz. Poka tego potwora.
Oh, wow. Klasycznie.
Chicken McDouble.
Barbecue. Oni mają taką fajną burkę tutaj.
Fajną, fajną, no to prawda.
To jest taki nugget z sosem barbecue i sałatą z Big Maca. Zajebibi. Polecam.
Pokaż tego wrapa mojego jeszcze im.
Oh my god, that looks crazy.
Śmieszne, no. Pokaż. A jesteśmy vlogerami. Nie, youtuberami. Dobry? Pokaż.
Dobra, jemy. Zaraz damy ocenę.
I jak wygląda w środku?
Ale ten to jest jakiś wielki.
No nie bój się, nie bój się, na pewno nie gryzie. Średni?
Najpierw to i wrapa się zostaw na koniec.
Tak? To kładę ludzi.
W sensie ten jest taki mięsny. Nie.
We Włoszech dają strasznie mało sosu i to mnie wkurza.
A to prawda. Tylko ten
Ale nie jest złym. Ale się zastanawiam, czy nie jest stary kurczak. Najlepszą kanapkę na razie chyba jaką odkryliśmy to jest ten chicken barbecue, double chicken barbecue.
No, barbecue. Double chicken barbecue. To jest sztos.
Double chicken barbecue. Spoko,
Chyba najgorsze nasze.
ale to wam wszystko powiemy, jak wyjdziemy z Maka, żeby dźwięk był lepszy. Także zostańcie do końca.
Ta.
Ja wcale nie jestem takiego wzrostu.
Ja stoję wyżej, jesteś. <laughs>
<laughs> No mów, baby.
Dobra. Ogólnie tak, wszystko było w miarę okej. To jest chyba nasze najgorsze wyjście do McDonalda.
Tak, to prawda, to prawda. To był najgorszy mak, jakiego jadłem we Włoszech.
Tak, na pierwszym miejscu na pewno McChicken, ten na promocji, bardzo dobry. Zupełnie inny niż w Polsce, bo oni tutaj mają tego kotleta takiego jak nuggetsa, taki mięciusi, taki pyszniutki.
Ja w ogóle muszę powiedzieć, że nie mam żadnej kanapki wołowinowej, którą lubię, a za to wszystkie kanapki z Polo uwielbiam.
Tak.
Serio, serio.
Tak, Włosi potrafią w kurczaka, to zawsze będę mówić. Będziemy i tyle. No co?
Tak.
Ranking. Pierwsze miejsce McChicken, drugie cheeseburger, trzecie, co tam było jeszcze, chicken wings, to panchetroni, czy jakoś tak, jak to się mówi, i na samym końcu ta nowa kanapka z wołowiną i barbecue z kurczakiem.
Tak.
Moja ulubiona, z wołowiną dramat.
To ja identycznie nie będę zabierał czasu identycznie, ale pamiętajmy jeszcze, bo Maja zapomniała o tym, że wspominamy też poprzednie McDonaldy, dlatego ja na pierwszym miejscu daję Chicken Big Mac, a na drugim Grand McChicken czy jakoś tak, no to kanapka z kurczakiem.
Ale no.
I to jest zajebiste. A na trzecim miejscu daję McChicken Double Barbecue.
Ceny. Double burger barbecue.
Burba, <laughs> Double Burger.
Double burger barbecue w zestawie z frytkami i kolą 0,5 60. Cheeseburger euro 80. Panzerotti.
Czyli te rogaliki takie, co ja mówiłem, że to smakuje trochę jak paszteciki w Polsce.
Tak. 2,70. Grand McChicken 6,20.
Ale była promka, ja kupiłem za 2,50, bo jestem Januszem z Polski.
Tak. Za 2,90. A nie.
2,90, okej.
Tak, za 2,50, sorki, przepraszam, amore.
2,50.
Chicken wings 2,90, no i ketchup i majonez po 25 centów. No i za wszystko wyszło 16 euro, gdzie na polskie to jest 75 zł około.
Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy chcecie, żeby samochód nas rozjechał. Nie, czy chcecie, żebyśmy spróbowali, nie wiem, KFC, Burger King, Barbecue, <laughs> ciężko, Burger King.
Barbecue. A, nie barbecue. A i jeszcze oni mają taki swój fast food, Piadina to się nazywa? Piadini? Coś takiego i to są takie tortille właśnie, nie wiem, z ich składnikami, jakimś prosciutto, rukolą i tak dalej, więc to może być też ciekawe. O, patrz, kupił tą babkę.
Tak. Tak. A za 2 tygodnie jedziemy na święta.
Tak, do Polszy i nie pokażemy wam, jak wyglądają święta tutaj.
Tak. Ale pokażemy wam... A zresztą to nie będziemy wam mówić, co będzie w następnym odcinku.
Tak, będą targi, bo już się rozkładają, jest pięknie i w ogóle, a możemy...
Ja mówię, że nie powiemy, a Maja chodzi i mówi, no nie wierzę.
<laughs>
Ona mnie nie słucha.
Bo ja jestem plociuch. A i możemy wam teraz jeszcze pokazać, pokażemy im wstawkę, albo nie, dobra, nie pokażę wam. Pokażemy wam w odcinku świątecznym, jak wygląda nasza klatka.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Teraz o tym możesz powiedzieć.
Już nie chcę.
Teraz już nie chcę, tak?
Już nie chcę, bo straciłam flow.
No, ostrości nie było.
Dobra. Bye. Idziemy do domu. Chcesz tę pizzę jeszcze? Au, baby, kurwa. Boli mnie.